Jeżeli byłaby taka możliwość, byłaby taka opcja, oczywiście jako modelki, jakiejś takiej normalnej firmy, to tak, ale niekoniecznie, bo to nie o to tu chodzi w tym wszystkim.
Liczymy na dobrą zabawę, także...
Tak, dokładnie.
W rytm.
Gorące brawa, wszyscy razem.
I dziewczyny tańczymy! Można się rozstawić, mamy dużo miejsca.
No, Politechnika!
I bijemy brawo!
Dopingujemy nasze studentki.
Widzimy tu wspaniałą inwencję naszych kochanych kandydatek i która wam się najbardziej podoba. Brawo! I oto nasze panie w strojach sportowych. Prosimy o brawa! Nasze kandydatki mogą się zaprezentować pięknie i jury, i publiczności. A brawa pomogą im w tym.
Brawa nie tylko za nieprzeciętną urodę, ale także za wielką odwagę.
Właśnie, o to chodziło. Jeszcze raz gorące brawa!
To jest tylko mały dowód, że na Politechnice Rzeszowskiej są nie tylko dżentelmeni, ale także najpiękniejsze kobiety.
Teraz prosimy kandydatkę numer 1 o wylosowanie karteczki z napisem przedmiotu, jaki będzie musiała wyciąć z papieru, a publiczność będzie odgadywać. My już wiemy, co to za przedmiot. Zapraszamy na środek naszą kochaną kandydatkę numer 1, Dominikę Błaszczak. A publiczność, proszę, przyglądamy się i staramy się odgadywać. I prosimy o doping.
Nie jest to... Tak, bo nie jest to prosta rzecz do wycięcia.
Dokładnie. No, jakieś pomysły wśród publiczności?
Nie, to nie jest mucha.
Ale blisko.
Rower, też nie rower.
Bliżej muchy.
Bliżej kury. Do kury to już całkiem blisko prawie. No, prosimy, prosimy. Kandydatka.
Może ktoś tam powtórzyć? Chyba słyszałem dobrą odpowiedź.
Nie, to nie anioł, choć też ma skrzydła. Gołąb, prawidłowo, tutaj prosimy. Odgadła kandydat.
Brawo, brawo.
Przepraszam bardzo, dziewczyna w czarnym sweterku. I chwileczkę, zapraszamy tutaj do nas po odbiór nagrody. Wielkie brawa. Kandydatka numer 1.
Kandydatka numer 1.
Podobno każda kobieta w stroju ślubnym wygląda prześlicznie, a już w stroju ślubnym firmy Prestige to na pewno.
Brawa dla Dominiki.
Brawa dla Dominiki, kandydatki numer 1.
Kandydatka numer 2 Iwona. Kandydatka numer 3 Aleksandra. Brawa, proszę o gorące brawa.
I tak.
Miss Foto Politechniki Rzeszowskiej 2009 zostaje Iwona Łas.
Numer 2.
Serdeczne gratulacje.
Myślę, że nawiązało się dużo nowych znajomości. Myślę, że jakieś przyjaźnie się też wykreują w końcu.